Stowarzyszenie powstało, Stowarzyszenie M M A Polska. Jak ty odbierasz tą inicjatywę i to, co się wokół niej dzieje, no bo w sumie mm, dzieje się różnie, tak?
Ja w poprzednich e, jakichś swoich tam wywiadach dla konkurencyjnych portali już, <laughs> już powiedziałem swoje zdanie i nadal je podtrzymuję, że samo stowarzyszenie,
Nie ma konkurencji, tak. Dobra, to nie mów, ja sobie obejrzę.
samo stowarzyszenie i jego inicjatywa taka statutowa, nazwijmy, jest fajną, wspaniałą wręcz ideą dla młodych ludzi i dla tych początkujących zawodników, których nie każdy musi mieć akurat dysponować finansami, żeby na przykład móc sobie pozwolić na wyjazd na Mistrzostwa Świata do Las Vegas, do Dubaju, gdziekolwiek. Natomiast ee, wzbudza moje wątpliwości ta, to, co się może wydarzyć dalej. No i to, to te zakusy związkowe. Ja w ogóle nie jestem fanem idei związków w tym, w naszym sporcie, jakim jest M M A. Uważam, że przeszliśmy ten początkowy czas y, y, bardzo sprawnie i tak naprawdę tam, gdzie wtedy warto było taki związek mieć i nadzorować to, jak to się rozwija i żeby to w tę odpowiednią stronę się rozwijało, to teraz już chyba nie jest to nam do końca potrzebne, takie ciało nadzorcze. Rynek się sam najlepiej reguluje, nasza branża się sama profesjonalizuje, także e, moje zdanie jest takie, że w amatorstwie super, natomiast wiem, że zakusy są związkowe już pod profesjonalne M M A e, i tutaj już chyba wolałbym, żeby zostało tak, jak jest.
No ale no to wiesz, patrząc tak troszkę z boku, no i tak byłoby to dziwne, jakby Martin próbował coś zrobić z zawodowym M M A, no bo jest jakby liderem rynku, tak? Jeżeli chodzi o zawodowe M M A. To, to jest...
No właśnie, no to też jest jakaś tam moja wątpliwość, yy, natomiast ogólnie jako tak to nie jest nic ad persona do Martina czy do kogokolwiek, kto bierze udział w tym przedsięwzięciu, to jest bardziej do idei. Ja jako ja, jako człowiek po prostu nie, nie czuję tej idei związku i takiego, e, takiej jurysdykcji nad sportem, takiej ministerialnej w tym rozumieniu, takim jak boks czy piłka nożna. E, widzimy, ile tam jest afer, jak bardzo nie chodzi o sport, a chodzi o politykę, o władzę, o jakieś tam pieniądze, wpływy. To, to, to przestaje być wtedy fajne i czyste, a tutaj jak nie ma żadnych e, takich właśnie ciał nadzorczych, to wszystko jest rynkowne, czyli intuicyjne, czyli każdy rozumie, o co w tym chodzi i wolałbym, żeby tak zostało.
Chodzi ci o to, że właśnie rynek się sam, tak jak powiedziałeś na początku, wytworzył, wyregulował, że tak powiem, płynnie sam, bez żadnej ingerencji, żadnych związków. I tak jest dobrze.
Tak, nie ma, już nie występują właściwie dwurundowe walki, nie ma walk bez łokci w parterze, nie ma jakichś dziwnych reguł, właściwie poza jakimiś nielicznymi wyjątkami nie ma walk już w ringu. Tak naprawdę idziemy w dobrą stronę i nie był do tego potrzebny żaden związek. Jestem za tym, mówię, z takiego też po, czy politycznego, czy społecznego podejścia. Wcale nie uważam, żeby związek był potrzebny. Jestem przeciwny tej idei jako takiej. Czy to robiłby, e, nie wiem, ktokolwiek by to robił, to moje zdanie byłoby takie same. Nawet jeśli robiłby to, nie wiem, jakiś mój super kumpel, czy ktokolwiek, to trwałbym przy swoim.